Czy wiesz, że ilość osób korzystających z internetu stale rośnie? W 2015 roku aktywność użytkowników w internecie wynosiła 25,7 miliona, czyli 67% ludności Polski. Aktywnych kont na portalach społecznościowych 13 milionów, 34%. A liczba użytkowników korzystających z mobilnych urządzeń z dostępem do internetu 15,9 milionów ludności, 62%. Można śmiało powiedzieć, że liczba osób korzystających z internetu w 2015 roku zwiększyła się o 3%, ilość użytkowników była większa o 8%, a urządzeń mobilnych przybyło 11% więcej niż w 2014 roku. W 2015 roku ilość urządzeń mobilnych w Polsce wynosiła 56,5 miliona, czyli 147% naszej populacji, co oznacza, że co drugi Polak posiada więcej niż jedno urządzenie mobilne. Według wyliczeń przeciętny Polak dziennie korzysta 4 godziny i 51 minut z komputera, godzinę i 49 minut z komórki, 2 godziny i 44 minut z telewizora oraz przebywa 2 godziny i 5 minut na portalach społecznościowych.